Mnie się wydaje, że my wiemy, o czym mówimy i o co chodzi. Otóż Rafał Trzaskowski nie ma specjalnego zaufania do reporterów z telewizji polskiej. Z jakichś tam powodów swoich osobistych ma i wydaje mi się, że dlatego unika odpowiedzi, dlatego ucieka. Czy to jest słuszne, czy niesłuszne? Myślę, że dobry polityk powinien stanąć w tak zwanej prawdzie albo w ogóle bez tak zwanej i rozmawiać i odpowiadać na pytania bardzo różnych sprzyjających sobie i niesprzyjających dziennikarzy.
Rafał Otoka-Frąckiewicz, jak na to patrzy?
Podobnie.
To proszę o rozwinięcie myśli.
Podobnie. <clears throat> Znaczy myślę, że tak. Myślę, że grzanie jednego osobnika jako tego strasznego zła jest słabe. W tym materiale ktoś inny gra główne skrzypce i ja patrzyłem na ten materiał z dużym obrzydzeniem, bo tam wystąpił w roli głównej pan, który parę tygodni temu był jednym z bohaterów filmu pana Latkowskiego, czyli prezydent Sopotu, który z przemiłego, sympatycznego obrońcy dobra i światła nagle przeistoczył się w takie coś, co jest chyba bardzo nieprzyjemne, bo to w takie lumpa strasznego, który zachowywał się nieładnie, miał jakiegoś pomagiera jeszcze lepszego od siebie i był agresywny w stosunku do innego człowieka. Ja nie wiem, czy to był reporter tvp, tak? Ale takie rzeczy są dość obrzydliwe. A najbardziej obrzydliwe było to, że obok byli strażnicy miejscy i policjanci i nikt nie reagował na to, co robili ci ludzie, tak? Także to jest wyjątkowo słabe. A wracając do tematu, czyli wyborów i pana Trzaskowskiego, zgadzam się ze Sławkiem, że grzanie tego człowieka może spowodować, że ludziom stanie się go żal. A nie powinno tak być, bo on jest po prostu strasznym, aroganckim burakiem.
Ale przepraszam, przepraszam, przepraszam. To czy, panowie, bo jednak na jedną kwestię chciałbym zwrócić uwagę.
Naprawdę nie jest, bo Sławek mówił przed chwilą o tym, że ten pan Trzaskowski ma jakiś
Naszą rolą, rolą ludzi, którzy obserwują rzeczywistość medialną, nie powinno być robienie założenia takiego, czy ludziom zrobi się żal, czy nie zrobi się żal.
nie, bo on to byśmy inaczej
Czy ludzie zagłosują w taki, czy w inny sposób, bo to ludzie podejmują te decyzje i ludzie mają pełną świadomość wagi swojego głosu, co na przestrzeni lat pokazali wielokrotnie. Pokazaliśmy w tym materiale, w jaki sposób człowiek, który mówi, że jest kandydatem zmiany, wielokrotnie zmienia, wielokrotnie, to nie jest kwestia jednej wypowiedzi czy jednej kwestii, wielokrotnie zmienia swoje zdanie o 180 stopni i pokazaliśmy również, w jaki sposób agresywnie zachowują się ludzie z jego sztabu, ludzie go wspierający w sposób oczywisty względem dziennikarza zadającego rozsądne i nowe w tej kampanii wyborczej fundamentalne pytanie, jedno z fundamentalnych pytań.
wszyscy bo to
Nie rozumiem, dlaczego mielibyśmy tego nie robić. Nie rozumiem, dlaczego mielibyśmy nie wskazywać na to, że pojawia się tutaj coś interesującego. Tylko dlatego, że to może spowodować wśród niektórych osób empatię względem Rafała Trzaskowskiego. No zaraz, no to chyba nie jest nasza rola.
ale Zobacz, znowu straciliśmy dużo czasu na omawianie kwestii oczywistych. W tym materiale mnie osobiście uderzyło to, że prezydent Sopotu zachowuje się jak menel, a pomagiera w postaci menela zachowuje się źle, a lokalna straż miejska nie reaguje. To jest dla mnie temat niesamowity, bo to znaczy, że w Sopocie
Panowie, wrócimy w takim razie do tego. Rafał Otoka-Frąckiewicz. No mamy sytuację bardzo ciekawą, bo jest ponad 13% przewaga Andrzeja Dudy nad Rafałem Trzaskowskim, ale jest mniej więcej 13% wynik Szymona Hołowni, prawie 7% wynik Krzysztofa Bosaka. No i głównie te elektoraty, ale również te mniejsze, czyli Władysława Kosiniaka-Kamysza i Roberta Biedronia, będą decydować o tym, co stanie się w drugiej turze. Zacznijmy od tego, jak wygląda kwestia wyborców Konfederacji, co musiałby zrobić Andrzej Duda, żeby przekonać do siebie ten elektorat, a już rozmawialiśmy o tym w pierwszej części, między elektoratami tych polityków iskrzyło w przeciągu ostatnich kilku lat.
Znaczy, no i skrzyło z różnych powodów, tak. Co się stanie? Jest tak, część narodowa w Konfederacji, to jest może paradoks, ale to tak będzie, wesprze, myślę, Andrzeja Dudę, bo wybór między Dudą a LGBT jest dla nich tak nie do przyjęcia, że wesprą pewnie Andrzeja Dudę. Problem jest po stronie PiSu, który nieładnie traktował Konfederację, to trzeba przyznać, w części wolnościowej Konfederacji, która po prostu nie pójdzie na wybory, bo Prawo i Sprawiedliwość przez 5 lat nie zrobiło nic ich zdaniem w kierunku poprawy sytuacji gospodarczej w Polsce i patrząc na ich optyką mają rację, bo kryzys koronawirusowy nie został wykorzystany do liberalizacji w kwestii podatkowych. Podatki są ciągle w Polsce skomplikowane. Jest wiele innych rzeczy. Jest obietnica wyborcza Andrzeja Dudy sprzed 5 lat niezrealizowana, która jeżeli by ją wreszcie zrealizował w ciągu tych 2 tygodni, jeżeli to jest możliwe, myślę, że da mu mocne wsparcie w tej strefie wolnościowej, czyli kwota wolna od podatku. Przypominam, że Andrzej Duda nie wywiązał się z tej obietnicy. Ja się, szczerze mówiąc, przez te 5 lat myślałem, że on trzyma to właśnie na wybory. No ale zaraz wybory się skończą, a kwota ciągle nie jest powiększona. Także jeśli oprócz części narodowej pan Andrzej Duda chce pozyskać jeszcze część wolności gospodarczych, to przepis jest prosty, kwota wolna od podatku.